Jest początek lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Polska po stu dwudziestu trzech latach zaborów odzyskała niepodległość. Od ponad dziesięciu miesięcy trwa wojna polsko-bolszewicka. Poruczniku, bolszewicy na lewej flance. Nasza piechota wycofuje się. Strzelczyk, weź zwiad i rozejrzyj się. Jeżeli zobaczysz duże siły bolszewików, wystrzel czerwoną racę. Tak jest! Poruczniku! Odwrót! Natychmiast! piątego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku marszałek Polski Józef Piłsudski wydaje rozkaz o odwrocie polskich wojsk na całym froncie. Bitwa Warszawska tysiąc dziewięćset dwadzieścia. Panowie, a więc bolszewicy przerwali front. Czy sytuacja wygląda naprawdę tak źle? Niestety tak. Nasza armia jest zmęczona, a bolszewicy wszystkie siły rzucili na nas. Cofamy się na całej linii. Panowie, ten szaleniec Lenin chce, by cała Europa spłynęła krwią. Polska jest pierwsza na jego drodze. Kiedy dotrą do Warszawy? Obawiam się, że prędzej niż myślimy. Pokonują co najmniej kilkanaście kilometrów na dobę. Do przodu pcha ich żołnierzy nie tylko chęć grabieży, ale i głód panujący w ich armii. A przed dezercją bronią oddziały tyłowe Czeka strzelające do uciekinierów. A więc mamy niewiele czasu. Najwyżej kilkanaście dni. Powinniśmy poinformować społeczeństwo. Niech się gotują na najgorsze. Warszawa, Pałac arcybiskupa Aleksandra Kakowskiego, dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Księże Ignacy, niestety, nie mogę się zgodzić. Ale dlaczego, eminencjo? Czy my, kapłani, nie powinniśmy być wzorem w tak trudnym dla ojczyzny czasie? Być z żołnierzami, podtrzymywać w nadziei, a gdy trzeba dać przykład i pójść w pierwszym szeregu do walki? W pierwszym szeregu niedorzeczność. Nie. Kapłani powinni służyć z tyłu, pocieszać rannych i załamanych, spowiadać. Tam bardziej są potrzebni. Proszę posłuchać. Mam już czterdzieści wniosków o służbę jako kapelani. Nie wszystkich przecież mogę przenieść. W końcu też i inni czekają na pasterską posługę i opiekę. Biedni, młodzież i sieroty, którymi ksiądz się opiekuje. Ale dobrze, zastanowię się jeszcze. Już w połowie lipca na front odeszli pierwsi ochotnicy z całej Polski. Z Poznania, Górnego Śląska, Łodzi, Radomia, Kielc. Był już najwyższy czas, aby wzmocnić siły polskich wojsk i dać stolicy czas na przygotowanie się do obrony. Spójrzcie, to ksiądz Skorupka. Przyjęli księdza na kapelana? Tak. Biskup wreszcie się zgodził. Co u was? Wszystko w porządku? Jesteśmy tu od ponad tygodnia, a ciągle nie dali nam karabinów. Tak, wiem. Pytałem o to dowódcę. Broń dla was ma być za dwa, trzy dni.
Gdzie teraz są bolszewicy? Czy to prawda, że zdobyli Białystok? Niestety tak. A to oznacza, chłopcy, że niebawem wyruszymy w pole. Będziemy mieli tylko kilka dni na naukę strzelania. Księże Ignacy, ale czy my wygramy z bolszewikami, skoro nasi żołnierze nie mogą im dać rady? Nie martwcie się. Bóg i Matka Boska Częstochowska nie opuszczą nas i nastąpi zwycięstwo. Bliski jest ten dzień. Nie minie piętnastego sierpnia, a wróg będzie pobity. W kręgach polskich dowódców opracowywano plan wydania bitwy bolszewikom. Jedno było pewne, nikt nie brał pod uwagę poddania się. szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku marszałek Piłsudski wyjechał z Warszawy, co nie uszło uwagi bolszewickich szpiegów. Ale opuszczenie stolicy było częścią planu przygotowanego przez generała Rozwadowskiego. Piłsudski udał się na południowy wschód, ponad sto pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy. Płynęła tu rzeka Wieprz. Marszałek miał zgromadzić przez dziesięć dni znaczne siły polskich wojsk, a gdy bolszewicy dojdą na przedpola stolicy, szybkim marszem oskrzydlić ich od południowego wschodu. Plan był obarczony ryzykiem. Zakładał bowiem, że do szesnastego sierpnia, kiedy to miało nastąpić kontruderzenie Piłsudskiego, Warszawa nie padnie. Szkoła imienia króla Władysława czwartego. Wczesnym rankiem czternastego sierpnia około godziny piątej ochotnicy z dwieście trzydziestego szóstego Pułku Piechoty dostali rozkaz wymarszu pod Radzymin. Chłopcy, zbieramy się. To będzie nasza pierwsza walka. W nocy przed wymarszem ksiądz Skorupka sporządził testament. Dręczyło go, że opuścił dzieci z sierocińca i że pozostawił zaciągnięte przez siebie długi. W testamencie napisał, że chciałby je spłacić ofiarą własnego życia. Następnego dnia poprosił dowódcę o możliwość walki w pierwszym szeregu. Wieść o wymarszu młodych ochotników szybko dotarła do rodzin i najbliższych mimo porannej godziny. Chłopców żegnano płaczem. Około szóstej rano ochotnicy dotarli na linię frontu, gdzie kazano im zająć wioskę Ossów, ciągnącą się wzdłuż drogi. Płaski i nieosłonięty teren przerażał. Zaczęła się walka. Dla wielu ochotników był to pierwszy kontakt z bronią. W czasie ataku uczyli się dopiero ładować karabiny. Straty były ogromne, a polscy żołnierze cofali się w panice. Oficerowie próbowali powstrzymywać uciekających, sami idąc na czele natarcia, ale strach przed śmiercią pokonywał młodych żołnierzy. Dla księdza Skorupki było jasne, jak wiele zależy od wiary w zwycięstwo. Naprzód, chłopcy! Serdeczna matko, opiekunko ludzi, niech cię płacz sierot do litości wzbudzi. Oddział porucznika Pogonowskiego wymaszerował natychmiast i dotarł na wyznaczone pozycje jeszcze przed północą. Posłuchajcie, chłopcy, przed nami główne siły bolszewickie. Gotowiście na śmierć? Prowadź, poruczniku! Polacy ruszyli nocą piętnastego sierpnia. Uderzyli w punkt, z którego miało wyjść o świcie główne natarcie bolszewików.
Nastał ranek piętnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku. Święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Dla katolików największe maryjne święto. Kolejny dzień krwawej bitwy. Polskie oddziały odwodowe uderzyły na całym przedpolu Warszawy. Telegram do Piłsudskiego wysłany? Tak jest, panie generale. Panie marszałku, telegram od generała Rozwadowskiego. Prosi o przyspieszenie kontruderzenia. Żołnierze, za mną! piętnastego sierpnia wieczorem Polacy odbili Radzymin. Jednak do sztabu generała Żeligowskiego dochodziły niejasne informacje, więc pułkownik Tome udał się tam osobiście. To skandal! Nasze natarcie się zatrzymało. Proszę spojrzeć, to kuchnie polowe strzelców kaniowskich, a w nich piwo. Co? Co tu się dzieje? Melduję, panie pułkowniku, że zdobyliśmy główny punkt strategiczny w Radzyminie. Browar. Wieziemy teraz piwo naszym chłopakom w okopach. Pułkownik Tome zrozumiał, że bitwa o Radzymin jest wygrana, nawet jeśli w mieście byli jeszcze jacyś bolszewicy. Zobaczył, że do serc żołnierzy wrócił spokój, radość i przekonanie o zwycięstwie. W jeden dzień żołnierze marszałka pokonali sto pięćdziesiąt kilometrów i doszli siedemnastego sierpnia na tyły armii bolszewickiej. W tym czasie na przedpolach Warszawy dalej toczyła się bitwa, choć odrzucono bolszewików daleko od pierwszej linii okopów. Mówią, że nad polskimi żołnierzami czuwała Matka Boska, wszak piętnastego sierpnia jest jej świętem. To do niej modlili się polscy żołnierze i generałowie o ratunek. A zwycięstwo nad hordami bezbożników to jej zasługa. Inni uważają, że nie byłoby zwycięstwa, gdyby nie poświęcenie żołnierzy, lub że o losach bitwy zadecydowały bohaterskie czyny księdza Skorupki i porucznika Pogonowskiego, albo że to zasługa broni przywiezionej do Polski z Francji i amunicji z Węgier, lub znakomitego planu generała Rozwadowskiego, akcji informacyjnej generała Hallera i bezbłędnego wyczucia marszałka Piłsudskiego co do momentu kontruderzenia. Ciało księdza Ignacego Skorupki zostało przewiezione do katedry polowej Wojska Polskiego w Warszawie. Podczas uroczystej mszy pogrzebowej generał Józef Haller odznaczył bohaterskiego kapłana krzyżem srebrnym Orderu Virtuti Militari. W tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w stolicy zawiązał się komitet budowy jego pomnika, który miał stanąć tuż obok gmachu Liceum Władysława czwartego, skąd w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku wyruszał ze swoimi podopiecznymi na front. Na przygotowanym cokole komunistyczne władze umieściły jednak w listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku pomnik Braterstwa Broni Armii Czerwonej, będący na długie lata symbolem zniewolenia Polski i Warszawy przez Rosję Sowiecką. Bitwa Warszawska na dwadzieścia jeden lat zatrzymała ekspansję bolszewicką w Europie. Została uznana za jedną z najważniejszych bitew w dziejach świata.